Odziedziczyłeś ponad 3 miliony dolarów, prawda? Zaczęliśmy już budować dwupoziomowy dom, w którym będziemy razem mieszkać. Uwzględniłam nawet kuchnię moich marzeń, kiedy teściowa mówi tonem niemal rozmarzonym. Rzuciłam pracę. Planuję założyć firmę ze spadkiem, który otrzymała Ashley. Mój mąż oznajmia, wyglądając na dziwnie zadowolonego. Chwileczkę, mówiłam ci, że nie otrzymałam jeszcze żadnego spadku, prawda? Rzuciłaś pracę i budujesz bliźniak. Co się dzieje? Nie kłam. To jasne, że odziedziczyłeś. Może pojedziemy na wycieczkę, zanim dom zostanie wybudowany, może Hawaje? Wtrąca się mój teść, potęgując rosnące zakłopotanie mojego męża i teściowej. Co ci ludzie sobie myślą? Chcą wykorzystać cenny spadek, który otrzymałam po matce i wydać go na co tylko zechcą. Mimo że przepełniała mnie wściekłość, nie wiedziałam, co robić. Historia miała miejsce kilka miesięcy temu. Mam na imię Ashley. Mam 38 lat i pracuję jako nauczycielka w szkole średniej. 12 lat temu wyszłam za mąż za Dawida, starszego ode mnie o 2 lata pracownika biurowego. Wkrótce po ślubie urodziła się nasza jedyna córka Julie. Od tego czasu moje dni wypełnia praca i wychowywanie dzieci. Dziś jest dzień, w którym odwiedzam moją hospitalizowaną matkę z córką. Och babciu, trochę czasu minęło. No, no, Julie, witaj. Moja mama leży w swoim łóżku, czule głaszcząc Julię po włosach. Jej ręka jest zauważalnie cieńsza, a cera wygląda kiepsko. Obok łóżka mojej matki stoi mężczyzna w średnim wieku w okularach i garniturze. Kiwam do niego głową, a on odwzajemnia ukłon i wychodzi z pokoju. Mamo, kim jest ten mężczyzna? To tylko znajomy. Nie przejmuj się tym. Co ważniejsze, Ashley, czy nadal masz się dobrze? A David? Oczy mojej matki w odcieniu zbliżonym do niebieskiego błyszczą delikatnie, gdy się uśmiecha. Poznała mojego ojca, który prowadził firmę importowo-eksportową za granicą i przyjechała do USA jako jego narzeczona. Wychowywanie dziecka w obcym kraju musiało być trudne, ale moja matka i ojciec pracowali razem, aby mnie wychować. Jednym z powodów, dla których mogę dziś pracować jako nauczyciel, jest to, że moja matka nauczyła mnie wielu rzeczy, odkąd byłem mały. Jestem głęboko wdzięczny moim rodzicom, którzy wychowali mnie z miłością w zamożnej rodzinie. Po śmierci mojego ojca kilka lat temu, moja matka, teraz samotna, zachorowała i trafiła do szpitala. Przekazała firmę krewnemu, a teraz spędza pozostałe jej dni w spokoju w szpitalu.
Nic mi nie jest, mamo. Czy jest coś, czego potrzebujesz? Sam fakt, że ty i Julie przyszłyście się ze mną zobaczyć, jest więcej niż wystarczający. Po takiej rozmowie i spędzeniu sporej ilości czasu na rozmowie z moją matką, Julie i ja udaliśmy się do domu. Julie rozmawia z moją mamą o tym, co wydarzyło się w szkole i o książce, którą ostatnio przeczytała. Jest w tym trudnym wieku 10 lat. Ale nasze relacje są dobre. Nawet jeśli pominę moje rodzicielskie uprzedzenia, myślę, że jest bystrym i uczciwym dzieckiem, które dobrze dorasta. Jesteśmy w domu. Witamy z powrotem. Jak się miewa moja teściowa? Pyta David, witając się z nami. Mama jak zwykle. A u ciebie? Jak było na seminarium? Słyszałem dobre rzeczy. Nie mogę się doczekać następnego. Ostatnio mój mąż brał udział w seminariach na temat rzucenia pracy i rozpoczęcia działalności gospodarczej. Musi chcieć więcej pieniędzy, ale firma, w której pracuje, nie jest najlepsza. Nie jest źle. Z moją pensją radzimy sobie całkiem nieźle. Uważam, że to niesmaczne, gdy jest tak chciwy pieniędzy, które, jak przypuszczam, dostał od swoich rodziców. Odkąd się pobraliśmy, byłam zniechęcona nadmiernym skąpstwem jego rodziców i ich zwyczajem żebrania o niewielkie sumy pieniędzy za każdym razem, gdy ich widzieliśmy. Dlatego trzymam się od nich z daleka. Nigdy nie dali Julii żadnych prezentów świątecznych. Na szczęście moi teściowie mieszkają daleko. Nie musimy więc zbyt często wchodzić w interakcje. A mój mąż dobrze radzi sobie z obowiązkami domowymi. Więc chyba jest w porządku. Dopóki mam mamę, męża, Julię i nasze skromne, ale zwyczajne życie, jestem zadowolona. Pewnego dnia otrzymałam telefon ze szpitala. Stan mojej matki nagle się pogorszył i była w stanie krytycznym. Kiedy moja rodzina przyjechała do szpitala, mama ledwo oddychała. Mama? Babcia? Nie. Ashley, zawsze chciałem, żebyś była szczęśliwa, ceniłem Julie ponad wszystko. Kocham cię. To były ostatnie słowa mojej matki. Moja matka, która wychowała mnie całym sercem u boku mojego ojca, uwielbiała Julie z głębi serca. Twarz mojej matki w trumnie była spokojna, a ja mogłam tylko płakać. Julie była przy mnie i płakała razem ze mną. Jakiś czas po śmierci mojej mamy do naszego domu przyszła koperta z kancelarii prawnej. Ashley była zakłopotana, gdy otworzyła kopertę od nieznanego nadawcy. Wewnątrz znajdował się dokument stwierdzający, że powierzono mi testament twojej matki, który pozostawia ci cały jej spadek. Ashley i jej matka nigdy wcześniej nie rozmawiały na temat dziedziczenia, więc była zaskoczona. Ponieważ jednak list rzeczywiście dotarł, postanowiła sama odwiedzić kancelarię. Dzień dobry, jestem adwokat Ed Mężczyzna, który się pojawił, to pan w średnim wieku w okularach, który był obecny, gdy odwiedzała matkę w szpitalu. Był pan wcześniej w sali szpitalnej mojej matki. Ashley zapytała mężczyznę o znajomej twarzy. Tak, spotkaliśmy się w sali szpitalnej. Właściwie od tego czasu zostałem powierzony przez twoją matkę. Słysząc jego uprzejmy głos, Ashley znalazła się na skraju łez, a potem doznała szoku nie do pojęcia. 500 milionów. Tak, Ashley, kiedy zmarł twój ojciec, zrzekłaś się prawa do spadku, aby twoja matka mogła otrzymać wszystko. Po dodaniu tego spadku do osobistego majątku matki, nawet po odliczeniu podatków, jest to kwota, którą twoja matka wskazała jako jedynego spadkobiercę. Moi rodzice rzeczywiście byli zamożni, ale nie wyobrażałem sobie, że zostawili taki spadek. Nigdy nie prosiłem rodziców o pieniądze po ślubie i unikałem tematu dziedziczenia. Ponieważ wydawało mi się to pechowe. Czując zawroty głowy, zdałem sobie sprawę, że musi to być wyraz miłości do mojej matki. Z tą myślą zostawiłem procedury Edowi. Twoja matka troszczyła się o ciebie bardziej niż o cokolwiek innego. Poinstruowała mnie, abym pomagał ci w razie potrzeby. Nie krępuj się rozmawiać ze mną o wszystkim. Dziękuję. Doceniam twoją pomoc. Ashley kilkakrotnie skłoniła głowę przed Edem i wyszła z pokoju. Czas mijał i zbliżał się czas nabożeństwa upamiętniającego 49. dzień jej matki. Jej mąż, David, zaczął często pytać o spadek po matce. Kiedy się pobrali, jej ojciec nadal prowadził swój biznes, więc David był niejasno świadomy, że byli bogaci. Za każdym razem, gdy prosiła go, by przestał o tym mówić, podczas gdy ona wciąż była w żałobie, milkł, by po jakimś czasie subtelnie poruszyć kwestię pieniędzy. Najgorsi byli moi teściowie. Kiedy przyszli na nabożeństwo żałobne mojej matki, mój teść powiedział: Ashley, jeśli martwisz się o spadek, możemy pomóc. Mieliśmy swój udział w sporach o spadek. Kiedy umiera niezamężne rodzeństwo, dziedziczenie może być skomplikowane. Jeśli masz problemy, nie krępuj się o tym porozmawiać. Zgadza się. Na nas też można polegać. Ach, tak. Nigdy wcześniej nie wykazywała chęci, by im pomóc, więc mogła jedynie udzielić teściom niejasnej odpowiedzi, podczas gdy oni przybierali pełną zrozumienia fasadę. A potem, jakieś 3 miesiące po śmierci matki, David, który ostatnio był cichy, w końcu stracił cierpliwość. Hej, otrzymałaś już spadek po matce. Szybko ogarnęło ją złe przeczucie. Ashley skłamała. Procedury są skomplikowane, więc jeszcze nie. W rzeczywistości zakończyła już procedury i za radą Idę zdeponowała książeczkę zawierającą spadek w skrytce depozytowej. Ale dobrze było powiedzieć to teraz. Naprawdę. Ale od śmierci twojej matki minęły już 3 miesiące, prawda?
Nie wykonałeś jeszcze procedur i co z tego? Nieważne. Idę do łóżka. Z jakiegoś powodu David udał się do sypialni w dobrym nastroju. Z dręczącym niepokojem w klatce piersiowej, Ashley przygotowała się do pracy następnego dnia, a następnie udała się do łóżka. Następnego dnia, gdy Ashley i Julie sprzątały po kolacji, zadzwonił dzwonek do drzwi. Julie pospieszyła do drzwi, a kiedy Ashley wychyliła głowę z kuchni, zobaczyła swoich teściów, którzy wpadli niespodziewanie i Dawida wracającego z pracy. Dlaczego mój teść i teściowa tu są, to nic takiego, Julie. Idź do swojego pokoju. Julie spojrzała na nas z niepokojem i skierowała się do swojego pokoju. Co się dzieje? Nieważne, Ashley. Mamy dziś co świętować. Ed, jej teść, był w dobrym nastroju, gdy otworzył lodówkę i wyjął piwo. Świętowanie. Odziedziczyłaś ponad 300 milionów dolarów, prawda? Zaczęliśmy już budować dwupoziomowy dom, w którym będziemy razem mieszkać. Ma nawet nowoczesną kuchnię jak ze snów. Tą, która mówiła rozmarzonym tonem, była jej teściowa. Co? O czym ty mówisz, Ashley, bądź szczęśliwa. Postanowiliśmy wybudować dom dwurodzinny. Wykorzystaliśmy połowę naszych oszczędności i pieniądze, które mama i tata odłożyli na zaliczkę. Kredyt jest na moje nazwisko, ale możesz go spłacić od razu ze swojego spadku, prawda? Oddać im obojgu. Rzuciłem pracę. Postanowiłam założyć firmę, wykorzystując otrzymany spadek. David, jej mąż, wyglądał na zadowolonego, gdy wypowiadał te słowa. Chwileczkę. O czym ty mówisz? Mówiłem ci, że nie otrzymałem jeszcze spadku, prawda? A co oznacza rezygnacja z pracy i dwupoziomowy dom, nie kłam. To oczywiste, że odziedziczyłeś. Może pojedziemy na wycieczkę, zanim dom zostanie wybudowany? Może Hawaje? Wśród narastającego chaosu David i jej teściowa byli podekscytowani, zgadzając się z tym, co opowiedział Ed. Wtedy David powiedział, śmiejąc się pogardliwie, jesteś skąpy, Ashley. Sprawdziliśmy to, ponieważ ciągle mówiłaś, że nie otrzymałaś spadku. Nie możesz zrzec się spadku. Jeśli nie przetworzysz go w ciągu 3 miesięcy. Bez względu na to, czy kłamałaś, czy mówiłaś prawdę, nadal odziedziczyłaś spadek, prawda? To znaczy, biorąc pod uwagę skalę firmy mojego teścia, musi to być ponad 300 milionów. Dzięki nim będziemy mogli wygodnie żyć. Dziękuję, teściowo. Pamiętaj, aby jak najszybciej przygotować pieniądze na dwupoziomowy dom. I mój kapitał też. Widząc Dawida mówiącego w ten sposób, zakręciło jej się w głowie.
Ale kim, u licha, są ci ludzie, którzy chcą wykorzystać mój cenny spadek, który otrzymałam od matki, tak jak im się podoba i pozwolić sobie na luksus? Chociaż była przepełniona złością i chciała krzyczeć, nie mogła powiedzieć ani słowa, martwiąc się o Julie, która była w drugim pokoju. Wychodzę na chwilę na zewnątrz. Zawołała do całej trójki, ale nie usłyszeli jej, radośnie dyskutując o tym, jak wykorzystają spadek. Wyszła, nie zabierając nawet portfela. Nocny wiatr był chłodny i właśnie wtedy pojawiły się łzy. Poszła do parku na wzgórzu, gdzie zwykle przychodziła z matką i płakała, powstrzymując głos. Jej gniew nie ustępował, czuła się sfrustrowana i wyczerpana. Jej serce zostało wykorzystane. Jej emocje były w rozsypce, ale nie mogła tak po prostu powiedzieć, że chce rozwodu. Wciąż mieli dziecko, Julie. Słowa matki, by dbać o Julię ponad wszystko, wróciły do niej i znów polały się łzy. Nagle ktoś do niej przemówił. Zaskoczona otworzyła oczy, a ta osoba zaczęła mówić cicho. 3 dni później zadzwoniła do męża i teściów do restauracji z prywatnymi pokojami. Więc w końcu wróciłaś do domu po tym dniu. Wypłaciłaś pieniądze, Ashley? Nie powinno się wychodzić z domu bez poinformowania męża. Dokładnie. Ignorując słowa trzech osób, wyjęła dokument. Było to już wypełnione zawiadomienie o rozwodzie. David chce rozwodu. Co? Co ty mówisz? Jej mąż wyglądał na spanikowanego, a teściowie spojrzeli na siebie. Nie mogę dłużej z tobą być. Co ty mówisz? Twarz Dawida poczerwieniała. Gdy rzucił się na nią. Opuszczasz nas po otrzymaniu spadku. Zmieniłaś się, bo dostałaś pieniądze, ty nędznico. To moje słowa, Ashley. Odsuń się. Odkąd odziedziczyłam majątek po matce, wymknąłeś się spod kontroli, rzucając pracę, by założyć firmę, decydując się zamieszkać z teściami bez pytania, zabierając moje oszczędności, by zbudować dwurodzinny dom, a potem planując wycieczkę na Hawaje. Kto się zmienił, gdy pojawiły się pieniądze? Nie mogę zostać z takimi ludźmi. Czekaj, nie możesz się ze mną tak po prostu rozwieść. Zgadza się. Nasze oszczędności po ślubie są wspólną własnością. Połowa spadku należy do Dawida, bez względu na wszystko. Zgadza się. Jeśli do tego dojdzie, zabierzemy ze sobą 300 milionów. David i moi teściowie piali z zachwytu, podchodząc do mnie. Gdy już miałam odpowiedzieć, drzwi do prywatnego pokoju się otworzyły. Tata, dziadek i babcia powinni wiedzieć lepiej. Spadek otrzymany przez mamę nie staje się wspólną własnością. Racja, panie Ed. Stała tam moja córka Julie i adwokat Ed.
Julie, a ty kim jesteś? Jestem adwokat Ed. Matka Ashley powierzyła mi tę sprawę. A ja doradzałem Ashley. Gdy Ed się ukłonił, Dave wyglądał na speszonego. Wszystko pięknie, ale zaraz. Spadek nie staje się wspólną własnością. Zgadza się. Majątek odziedziczony po zmarłym rodzicu nie staje się majątkiem wspólnym, ani nie podlega podziałowi majątku. Co, chyba sobie ze mnie żartujesz? Czy to pomyłka? To niemożliwe. W obliczu zdenerwowanej trójki byłem zaskoczony. Wygląda na to, że naprawdę myśleli, że spadek, który otrzymałem, stanie się ich własnością. W takim razie to jeszcze większy powód, by się nie rozwodzić. Będę się ciebie trzymać bez względu na wszystko. Mój mąż z przekrwionymi oczami krzyknął bez żadnego szacunku. Przestań już. To była Julie. Kontynuowała swoje spokojne słowa. Odkąd mama zasugerowała rozwód, nie. Odkąd mama odziedziczyła majątek, czy tata choć raz pomyślał o mamie? Dziadek i babcia rozmawiają tylko o pieniądzach. Ani razu o mnie nie wspomnieli. Nie mogę uważać takich ludzi za rodzinę. David i moi teściowie byli zaskoczeni. W dniu, w którym płakałam z powodu mojego spadku, Julie była jedyną osobą, która się odezwała. Julie przybiegła za mną i powiedziała: tato, dziadku. A babcia to już przesada, próbują zagarnąć spadek po babci dla siebie. Mamo, jestem po twojej stronie. Walczmy z tym razem. Z tymi słowami podjęłam decyzję. Skontaktowałam się z Edem i zaaranżowałam to spotkanie. Julie, to nie tak. Tata chce, żebyś była szczęśliwa. To prawda, Julie. Byłabyś szczęśliwsza mieszkając z nami, prawda? To prawda. Dziecko nie powinno się wtrącać. Mój zdesperowany mąż i wciąż asertywni teściowie. Julie ze zrozpaczonym wyrazem twarzy powiedziała, jadę z mamą. Nie zniosę już bycia z tobą. Julie powiedziała to i odwróciła wzrok. W każdym razie podjęliśmy decyzję. Julie i ja wyjeżdżamy. Kiedy powiedziałam to spokojnie, David się zdenerwował. Hej, nigdy nie zdradziłem i nie możesz wymusić rozwodu. Wynajmę prawnika. Dostaniemy te pieniądze w ten czy inny sposób. Jeśli tak się stanie, zajmę się tym stąd. Ed mówił cicho. Chodzi o to, czy istnieją poważne powody, by nie kontynuować małżeństwa, rzucić pracę, korzystać z domowych oszczędności bez pozwolenia, zdecydować się na wspólne życie, a Julie mówi, że nie może tego znieść. Są różne kwestie, o które możemy się spierać. Co więcej, twoja córka nagrała, jak wszyscy błagacie o spadek po Ashley. To również powinno posłużyć jako dowód.
Danit. David osunął się na ziemię, a moi teściowie zbładli. Zobaczywszy to, Julie i ja opuściłyśmy restaurację. Rok później, dzięki staraniom ID, mój rozwód z Dawidem został sfinalizowany. Julie i ja przeprowadziliśmy się do domu, w którym mieszkała moja matka, ale kilka razy otrzymaliśmy listy z napisem „Kocham cię, wróć”. David był widywany w pobliżu szkoły Julie. Poprosiliśmy więc Idę, aby złożył wniosek o zakaz zbliżania się. Potem wszystko ucichło. Według plotek rzeczywiście zbudowali dom dwurodzinny. Moi już emerytowani teściowie musieli pracować w fabryce. I chociaż David szukał pracy, nie mógł jej znaleźć i teraz wykonuje pracę fizyczną. Słyszałam od sąsiadów, że w nowym dwurodzinnym domu były ciągłe kłótnie z powodu ich uciążliwych bójek. Stali się nielubiani przez wszystkich w okolicy. Julie i ja nadal żyjemy spokojnie, pomagając sobie nawzajem. Jakiś czas temu Julie powiedziała, że chce studiować za granicą w kraju, w którym dorastała babcia, więc całkowicie zerwaliśmy więzi z moim byłym mężem. Postanowiliśmy przeprowadzić się za granicę. Wykorzystaliśmy trochę spadku po mojej mamie, ale jestem pewien, że byłaby zadowolona. Teraz Julie wydaje się cieszyć szkołą każdego dnia. A ja zacząłem tam pracować jako nauczyciel. Mam nadzieję, że te spokojne dni się utrzymają.